Cześć kochani, dziś zabieram Was do Warszawy, do cudnej kawiarni Elan Cafe znajdującej się w Galerii Arkadia. Muszę przyznać, że wnętrze wygląda niesamowicie słodko i przytulnie. Proces składania zamówienia jest bardzo intuicyjny i nie powinien nikomu sprawić problemu. Kiedy zaświeci się już niebieska lampeczka na tablecie, oznacza to, że nasze zamówienie jest w trakcie realizacji i niedługo dostaniemy nasze słodkości. Po chwili otrzymałyśmy same pyszności i szczerze Wam polecam tartę pistacjową z musem malinowym. Jest naprawdę wyjątkowa, to jest dosłownie bajka. Mamie widać, że smakowało. Oczywiście miałyśmy chwilę na uwiecznienie tego momentu na zdjęciach i lecimy dalej w miasto. Cel naszej wyprawy do Warszawy to urodziny mojego chrześniaka, więc stwierdziłyśmy, że jeszcze podjedziemy na Halę Mirowską po kwiaty dla żony mojego brata i muszę przyznać, że naprawdę tam jest ogromny wybór kwiatów w bardzo dobrych cenach. Ostatecznie wybrałyśmy piękne, wyjątkowe róże. Mam nadzieję, że jej się spodobają i umilą jej dzień. Jeszcze takim punktem obowiązkowym była wizyta w Twinkle. Zawsze staram się wspierać polskie biznesy, dlatego z chęcią wstąpiłyśmy do tego sklepu, żeby przede wszystkim poznać zapachy i móc później robić już zamówienia przez internet. I powiem Wam, że produkty są mega fajne i myślę, że warte swojej ceny. Kupiłam póki co jedną rzecz i pokażę ją Wam dopiero na kolejnym vlogu, a tymczasem pora na spotkanie rodzinne.